Emilia odebrała dziś telefon od Sama, który poinformował ją, że został już wypisany ze szpitala i poprosił o spotkanie na mieście. Dziewczyna ucieszyła się, że znowu go zobaczy.
Wolałem pogadać tutaj, bez świadków. Usiądźmy, okej?
Co się stało? Minę masz, jakbyś się wybierał na pogrzeb.
W szpitalu zrobili mi szczegółowe badania, bo okazało się, że mam obniżoną odporność.
To chyba nic dziwnego po takich przejściach. Pewnie jeszcze jakiś czas będziesz do siebie dochodził.
Nie, nie rozumiesz.
To o co chodzi? Chcesz ze mną zerwać, tylko nie wiesz, jak zacząć.
Nie w tym rzecz.
No to powiedz w końcu.
Jestem nosicielem wirusa HIV.
Co?
Nie miałem o tym pojęcia. Wczoraj rozmawiałem z moim lekarzem, mówiłem mu o tobie. Musisz to sprawdzić.
Alicja miała rację. Pewnie p***łeś się z kim popadnie i złapałeś ten syf.
Słuchaj, ja nie wiem, kiedy to złapałem. Nigdy nie badałem się na obecność tego wirusa.
Nie wierzę ci.
Możliwe, że ty jesteś zdrowa, po prostu to sprawdź.
Nienawidzę cię.
Przepraszam, sam jestem w szoku, do mnie też to nie dochodzi. Mówili, że po leczeniu można z tym normalnie żyć.
Gówno mnie obchodzi twoje leczenie.
Zaczekaj, kocham cię, wiesz o tym. Chciałem ci o tym powiedzieć później, ale uznałem, że nie będę cię oszukiwał.
Z nami koniec.
Nie było sensu tego ukrywać i udawać, że wszystko jest w porządku. Ma prawo być wściekła, ale ja naprawdę nie wiedziałem, że jestem nosicielem HIV. W duchu się modlę, żeby była zdrowa.
Nie, to niemożliwe. Chyba śni mi się jakiś koszmar. Pewnie przeleciał pół Warszawy i dlatego to złapał. A mi wmawiał, że były tylko 4 stałe dziewczyny i 2 przygodne znajomości.